Hejka, tu Nikola. Dzisiaj taki luźny filmik. Po prostu sobie siedzę i gadam z wami. Czasem nie trzeba wielkich tematów, żeby było fajnie. Wystarczy pogadać od serca. Ostatnio dużo myślę o tym, co chcę robić na moim kanale. Mam kilka pomysłów, ale chcę też wiedzieć, co wy lubicie oglądać. Chcecie więcej wyzwań, gier, a może vlogów z codzienności? Piszcie mi w komentarzach. Poza tym wakacje lecą tak szybko, że aż trudno uwierzyć, ale ja chcę je dobrze wykorzystać. Nie tylko się bawić, ale też się rozwijać. Nagrywanie filmów naprawdę sprawia mi radość, więc będę tu częściej. I jeszcze jedno. Dzięki, że jesteście. Każdy komentarz, każdy like, każde dobre słowo to naprawdę dużo dla mnie znaczy. Jeśli jesteś nowy, nowa, zostaw suba i zostań ze mną na dłużej. To tyle na dziś. Taki szybki update. Pogadanka i troszkę planów. Buziaki! Pa!